sto pięćdziesiąt tysięcy dolarów, tyle zostało skradzione przez gang Van der Linde podczas napadu na prom w Blackwater, największej kradzieży w historii Dzikiego Zachodu. Ale to, co miało być triumfem, stało się początkiem końca. Agenci pojawili się zbyt szybko, członkowie gangu zginęli, strzelanina była brutalna, a pieniądze po prostu zniknęły. Dutch zawsze twierdził, że schował je w bezpiecznym miejscu, ale jeśli to prawda, dlaczego nigdy nie wrócił po nie? A może jednak wrócił? Dziś zbadamy największą zagadkę Red Dead Redemption dwa, gdzie do diabła poszły pieniądze z Blackwater. Pokażę ci dwie teorie. Jedną powszechnie akceptowaną przez społeczność i drugą alternatywną, która stawia interesujące pytania, a na końcu będziesz mógł zadecydować, czy pieniądze zostały odzyskane, czy nadal są zakopane gdzieś, czekając na kogoś wystarczająco odważnego, by je odnaleźć. No cóż, żeby zrozumieć to wszystko, musimy wrócić do początku, do dnia, kiedy wszystko poszło nie tak, kiedy Dutch, Micah i reszta bandy zaatakowali prom z pieniędzmi i wpędzili całą grupę w nieodwracalną katastrofę. Na początku fabuły poznajemy grupę Van der Linde w ruinach, zbierającą się po nieudanym napadzie na prom Blackwater. Lukratywny napad zaplanowany przez Dutcha i Micaha, który przyniósł zysk w wysokości stu pięćdziesięciu tysięcy dolarów. Wszystko szło zgodnie z planem, aż do momentu, gdy banda sięgnęła po pieniądze, natychmiast na nich spadła lawina władz. Miejscowi szeryfowie, zbrojne milicje, a nawet prywatni detektywi z krajowej agencji Pinkerton przybyli zbyt szybko, jakby już wiedzieli, co się wydarzy. Zablokowani we wszystkich kierunkach, gang został zmuszony do brutalnej strzelaniny, starcia, które pozostawiły martwych, w tym ważnych członków, takich jak bracia Callander i Jenny Kirk, a także braci i nieszczęsnej dziewczyny. Co więcej, pozostała za nimi zdobycz z napadu. Jak łatwo się domyślić, sto pięćdziesiąt tysięcy dolarów nie jest łatwe do przenoszenia po ulicach Blackwater, zwłaszcza gdy na śladzie jest wiele organów ścigania. Dlatego Dutch ukrył pieniądze w bezpiecznym miejscu w mieście, aby władze ich nie znalazły. Plan zakładał ukrycie łupu przed nosem władz, aby później wrócić i odzyskać pieniądze, gdy kurz opadnie. Jak ujawnił Arthur w rozmowie z Trelawnym, jedyną osobą poza Dutchem, która znała miejsce ukrycia pieniędzy, był Rosaria. W odpowiedzi Trelawny jak zawsze szydzi, mówiąc, że musi być wspaniale mieć tyle zaufania do własnych rodziców. Faktycznie, nie ma w tym nic złego, ponieważ ani Arthur, ani John nie zostali poinformowani o lokalizacji pieniędzy. Ta informacja pozostaje prawdziwą niewiadomą w trakcie gry, ponieważ nigdy nie dowiadujemy się prawdy. Jedyne, co nam pozostaje, to spekulacje i właśnie to przedstawię w tym filmie, prezentując dwie różne teorie. Jedna z nich jest solidna i dobrze ugruntowana, w którą ja i dziewięćdziesiąt dziewięć procent społeczności wierzymy, a na koniec przedstawię drugą alternatywną teorię, która chociaż nie jest tak wiarygodna jak pierwsza, nadal jest dobrze ugruntowana i interesująca.
Jak widzimy w misji Ostatni będą pierwszymi, Blackwater jest pod surowym lockdownem zorganizowanym przez władze z patrolami na wszystkich ulicach, surowym zakazem wychodzenia po zmroku i silną kontrolą na granicach miasta. Powodem takiego zamieszania można zrozumieć, analizując artykuł opublikowany w czasie napadu. Gazeta relacjonuje, że napad na prom był uznany za największy w regionie od wielu lat, zarówno ze względu na wartość zaangażowaną, jak i brutalność starcia. Skutki były na tyle poważne, że władze postanowiły całkowicie izolować miasto Blackwater, rozpoczynając intensywną operację poszukiwawczą i wyznaczając nagrody za głowy osób zaangażowanych. Według relacji władz pracowano z hipotezą, że pieniądze nie zostały zabrane przez bandę podczas ucieczki, lecz ukryte w jakimś punkcie miasta, zanim grupa uciekła w góry. Ta teoria sprawiła, że miejscowa ludność popadła w paranoję. Wielu mieszkańców zaczęło przewracać ziemię łopatami, kopiąc ogrody, place i puste działki, wierząc, że mogą znaleźć ukryte bogactwo tuż pod nosem władz. Pomimo nieustannych poszukiwań nic nie zostało znalezione, żadne konkretne ślady się nie pojawiły, a pieniądze po prostu zniknęły. Ale dlaczego pomimo całego tego zamieszania nikt nigdy nie znalazł nawet śladu tej kwoty? Być może dlatego, że kryjówka została wybrana z taką zimną inteligencją, że nikt nigdy nie odważyłby się tam szukać i wtedy zaczynają pojawiać się ślady. Podczas misji Nowe Południe Dutch ujawnia coś ciekawego, mówiąc, że jego matka jest pochowana w Blackwater.
Did I ever tell you my mother's buried in Blackwater?
Really? She is?
Apparently so. I, I only found out from an uncle of mine years later. Last I knew, she was still outside Philadelphia. I left home at fifteen and didn't see her again. She and I didn't always see eye to eye. I wasn't always a very obedient child.
I can only imagine.
Still, I loved her in my own way, and she me in hers. <laughs> Somehow, even from the grave, she managed to have the last laugh.
Komentuje to praktycznie losowo, jakby zwierzając się podczas wędkowania, ale zwróć uwagę, ponieważ ta wypowiedź nabierze jeszcze większego sensu w przyszłości. Kończy zdanie nietypowym komentarzem, mówiąc, że nawet po śmierci jego matka miała ostatnie słowo. Arthur słucha milcząco, ale zapisuje w dzienniku, że Dutch był zamyślony tego dnia. To nie jest przypadek. Arthur zanotował tę myśl w swoim dzienniku, ponieważ zrozumiał, że jest to ważne. Ta wypowiedź może umknąć większości graczy, ale dla uważnych nie brzmi jak zwykłe zwierzenie. Brzmi jak ukryte objawienie. Pomyśl o profilu Dutcha, teatralny, symboliczny mężczyzna, który zawsze działa z nutką filozofii i dramatu. Gdyby musiał ukryć owoc gigantycznego przekrętu, nie wybrałby byle jakiej dziury. Wybrałby miejsce o znaczeniu, nienaruszone, bezpieczne, a przede wszystkim święte. Podczas gry wielokrotnie powtarzał, że pieniądze są w bezpiecznym miejscu, które znali tylko on i Hosea. Mimo uporczywych próśb Mike'a, Dutch nigdy nie ujawnił miejsca ukrycia pieniędzy nawet swoim najwierniejszym ludziom.
Coś mu na to nie pozwalało, a raczej ktoś. Najbardziej akceptowana teoria wśród fanów wskazuje na jedno miejsce. Miejsce, które było cały czas przed naszymi oczami, ale nikt nigdy nie pomyślał o zbadaniu go. Wyobraź sobie ciche miejsce, gdzie wiatr powoli wieje między starymi drzewami i zwiędłymi kwiatami. Miejsce, gdzie czas zdaje się zatrzymać, a imiona wyryte na nagrobkach opowiadają historie, o których nikt już nie pamięta. Tam kroki rozbrzmiewają jak szepty, a każdy kamień zdaje się skrywać tajemnicę. To ziemia, której nikt nie odważył się przekopać, gdzie ból został pochowany razem z pamięcią, a kurz spoczywa nietknięty czasem i winą. W tym mrocznym i świętym miejscu spoczywa doskonałe schronienie, ukryte nie za pomocą zamków czy broni, lecz za pomocą ciszy, zakazu i szacunku. Cmentarz Blackwater, dokładniej mówiąc na grobie matki Dutcha, Grete van der Linde. Tak, może nawet nie wiesz, ale faktycznie ma ona nagrobek zarejestrowany na cmentarzu Blackwater. I tutaj wszystko nabiera sensu. W społeczeństwie silnie konserwatywnym i katolickim dwudziestego wieku nikt w zdrowych zmysłach nie popełniłby bluźnierstwa, naruszając cmentarz, a tym bardziej nie chwiałby grobu nieznanej kobiety w poszukiwaniu pieniędzy od bandytów. Nawet Pinkertony nie odważyłyby się na coś takiego. To miejsce jest chronione nie tylko przez ziemię, ale także przez szacunek i zakaz śmierci. Jeśli Dutch naprawdę ukrył tam pieniądze, zrobił to z pewnością, że będą tam bezpieczne i żaden stróż prawa nie postawi stopy z zamiarem kopania i że tylko on i być może Hosea znaliby prawdziwe znaczenie tego miejsca. Ale tutaj dochodzi jeszcze bardziej interesujący szczegół. Dutch nie miał dobrego stosunku z matką, sposób, w jaki o niej mówi, jest gorzki, nie rozmawia z nią z miłością ani tęsknotą, gdy mówi, że miała ostatnie słowo nawet po śmierci. Wydaje się to bardziej być wyrazem żalu niż hołdem, co sprawia, że wszystko staje się jeszcze bardziej mroczne, bo jeśli ta teoria jest prawdziwa, Dutch ukrył pieniądze właśnie w grobie kobiety, którą gardził. Jakby mówił, dręczyłaś mnie za życia, teraz strzeżesz mojej tajemnicy po śmierci. Jest to okrutne, jest to zimne, to Dutch van der Linde w swojej istocie. A ta decyzja jest również praktyczna, ponieważ żadne miejsce nie byłoby bardziej bezpieczne i mniej podejrzane, a nikt, absolutnie nikt nie podejrzewałby, żeby kopać tam. Tajemnica dobrze ukryta, ukryty skarb i kryjówka, którą znali tylko Dutch i Hosea. Ale nawet jeśli ta teoria ze świątyni ma sens, istnieje nadal niewygodna możliwość. Możliwość, której nikt nie lubi brać pod uwagę. A co jeśli to wszystko było tylko kolejną iluzją stworzoną przez Dutcha? A co jeśli słynne pieniądze z Blackwater nigdy nie zostały odzyskane przez nikogo? Tak, pomimo epilogu, który pokazuje Mike'a i Dutcha razem w ukrytej chatce w górach z rzekomo odzyskanym bogactwem, istnieją wskazówki, że to wszystko mogło być jedynie oszustwem. I o tym traktuje kolejna teoria. Bardziej sceptyczne, bardziej zimne spojrzenie, ale jeśli się dobrze przyjrzysz, może to być najbliższe prawdy.
Po zakończeniu epickiej misji Amerykański Jad, John i Sadie znajdują skrzynię pełną złota w kryjówce Micah na Mount Hogan. Pieniądze te, o których sama Sadie twierdzi, że pochodzą z napadu na statek Blackwater, zostają potwierdzone przez Micah, który próbuje przekonać Johna do dołączenia do niego i Dutcha. Powrót pary do Blackwater, aby odzyskać pieniądze, potwierdza tę teorię, czyli te pieniądze faktycznie powinny być sto pięćdziesiąt tysięcy skradzione z statku. Ale tu pojawia się intrygujący szczegół. Dlaczego pozostało tylko dwadzieścia tysięcy z tych słynnych pieniędzy? Biorąc pod uwagę, że to kwota, którą John ma na koniec epilogu dwa, można by pomyśleć, że część pieniędzy z skrzyni została użyta do spłacenia długu za rancho, a reszta została podzielona między Sadie i Charlesa. Ale w każdym razie, czy nie dziwne jest, że sto pięćdziesiąt tysięcy Johnowi zostało tylko dwadzieścia? Na pewno coś tu nie gra. Jeśli John zabrał tylko dwadzieścia tysięcy dolarów z tych pieniędzy, to co diabła stało się z pozostałymi sto trzydzieści tysięcy? Biorąc pod uwagę to pytanie, ta alternatywna teoria sugeruje, że pieniądze z Blackwater nigdy nie zostały odzyskane, a to, co naprawdę było w skrzyni na Monte Hagen, nie był bogactwem z łodzi, ale pieniądze zgromadzone podczas napadów bandy w trakcie fabuły. Co potwierdza tę ideę, to alternatywne zakończenie misji Gang Śmierć i Odkupienie. Jeśli gracz wybierze powrót do kryjówki bandy, Arthur znajduje skrzynię z dokładnie czterdzieści osiemset pięćdziesiąt pięć dolarów. To znacząca suma, ale wciąż daleko od stu pięćdziesięciu tysięcy z łodzi. W epilogu dwóch widzimy, że John kończy tylko z dwudziestu tysiącami w swoim posiadaniu, co rodzi jeszcze więcej pytań o to, co się stało z resztą pieniędzy. Inną rzeczą, która nie ma sensu, jest miejsce pobytu Miki w epilogu, ponieważ jeśli naprawdę odzyskał sto pięćdziesiąt tysięcy dolarów za prom z Dutchem, dlaczego do diabła byliby ukryci na niegościnnym szczycie górskim z ujemnymi temperaturami i bez żadnego komfortu w jakiejś rudery? sto pięćdziesiąt tysięcy dolarów byłoby równowartością około pięciu milionów dzisiaj, czyli te pieniądze miały ogromną siłę nabywczą. Mika i Dutch mogliby uciec dosłownie w każde miejsce na ziemi, więc dlaczego zdecydowaliby się pozostać w ukryciu w Stanach Zjednoczonych w tak niewygodnym miejscu? To po prostu nie ma sensu. Biorąc pod uwagę, że pieniądze z Blackwater nigdy nie zostały faktycznie odzyskane, ta alternatywna teoria łączy wydarzenia z Red Dead dwa z wydarzeniami z Red Dead jeden, ponieważ jak ci, którzy grali, pamiętają, podczas fabuły Dutch i jego banda powodują prawdziwe zamieszanie w Tall Tress i West Elizabeth, popełniając szereg okrucieństw, a Dutch nawet najechał główną ulicę Blackwater, nie zważając na władzę i ryzyko związane z tym. Według zwolenników tej teorii takie działania miały służyć jako odwrócenie uwagi, aby w końcu odzyskać ukryte pieniądze w Blackwater. Wiesz, powiem ci, że to ma całkiem sens, ale mimo że ta teoria jest niesamowita, zawiera wiele luk i problemów, które sprawiają, że traci moc, na przykład wypowiedzi postaci.
Ponieważ, jak wspomniałem, zarówno Micah, jak i Sadie mówią w ostatniej misji, że te pieniądze pochodzą z napadu na statek Blackwater. Oczywiście kwota znaleziona w skrzyni jest znacznie mniejsza niż skradzione sto pięćdziesiąt tysięcy dolarów, ale prawda jest taka, że od śmierci Artura minęło dziewięć lat aż do misji Amerykański Jad. Nigdy nie jest jasne, kiedy dokładnie Dutch i Micah odzyskali te pieniądze, więc mogło to być zarówno w tysiąc dziewięćsetnym roku, jak i w tysiąc dziewięćset szóstym roku. Dlatego jest całkiem rozsądne, że ta fortuna została wydana przez lata przez duet, używając pieniędzy do kontynuowania ucieczki, rekrutowania wspólników, przekupiania władz i tak dalej. Wraz z tym istnieje możliwość, że para nie odzyskała pełnej wartości łupu, czy to dlatego, że zostali zauważeni i zostawili część pieniędzy w cmentarzu, czy też dlatego, że sam Dutch nie mógł dokładnie zakopać sto pięćdziesiąt tysięcy w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. Podczas całego chaosu strzelaniny część łupu mogła zostać zgubiona na ulicach podczas ucieczki, co byłoby bardzo prawdopodobne, zwłaszcza że jak widzimy w różnych napadach w trakcie gry jest powszechne, że każdy członek bandy nosi przy sobie torbę z częścią skradzionej kwoty. Innymi słowy, jeśli członkowie, tak jak McCallander, który zginął w starciu, lub Sean Maguire, który został schwytany i ranny, mieli przy sobie część pieniędzy, bardzo możliwe jest, że ta część została zgubiona na miejscu strzelaniny, co tłumaczy, dlaczego pomimo kradzieży sto pięćdziesiąt tysięcy Dutch może być w stanie schować tylko ułamek tej wartości, więc mimo że banda ukradła sto pięćdziesiąt tysięcy z promu, nie oznacza to, że Dutch zakopał dokładnie tę samą kwotę. Innym interesującym punktem tej teorii jest fakt, że Dutch próbuje odzyskać te pieniądze w Red Dead jeden, co tłumaczy jego śmiałość w wejściu do Blackwater w sposób tak lekkomyślny. Na pierwszy rzut oka to ma sens, ale koncepcja ta upada, gdy spojrzymy na cmentarz miasta, ponieważ w przeciwieństwie do mapy z dwa tysiące osiemnastego roku cmentarz Blackwater z Red Dead dwa tysiące dziesięć nie zawiera nagrobka matki Dutcha. Oznacza to, że ta informacja została dodana tylko w drugiej grze. Co więcej, patrząc na fakt, że nagrobek został dodany dopiero w drugiej grze, to naprawdę wzmacnia tę teorię, ponieważ Rockstar umieściła go tam właśnie po to, aby wzmocnić ten narracyjny cel, podkreślając pomysł, że pieniądze zostały zakopane w tamtym grobie. A ty z którą teorią się zgadzasz bardziej? Czy uważasz, że pieniądze faktycznie były ukryte w grobie Grety i zostały odzyskane przez Micah Dutch? Czy może ta fortuna pochodziła z napadów bandy przez całą fabułę i nigdy nie została faktycznie odzyskana? Podziel się swoją opinią w komentarzach i porozmawiajmy nie tylko o zagadce miejsca ukrycia pieniędzy, ale także o masakrze w Blackwater. Red Dead dwa nadal skrywa wiele tajemnic, począwszy od prostych ciekawostek, aż po niezwykle skomplikowane zagadki. Klikając tutaj obok strzałki zobaczysz filmik z jednym faktem dotyczącym każdej misji z Red Dead dwa i uwierz mi, gdy mówię, że ten filmik jest naprawdę świetny. Mam nadzieję, że podobał wam się ten film i do zobaczenia wkrótce. Cześć!